People in the church many times don't understand what I am talking about.
Ludzie w kościele często nie rozumieją, o czym mówię.
This is biggest challenge for me.
To dla mnie największe wyzwanie.
How I can be part of the world, as a salt, what Jesus said, be salt, and uh, to be close with God.
Jak mogę stać się, zgodnie ze słowami Jezusa, solą w tym świecie, a jednocześnie być blisko Boga?
This is my challenge for me and for my family.
To jest wyzwanie dla mnie i dla mojej rodziny.
To be very close by God and to be close with the people outside.
Być blisko Boga i być blisko ludzi, którzy są w świecie.
Mostly I am working with not Christian people.
Zazwyczaj pracuję z ludźmi, którzy nie są chrześcijanami. Pastor Jan mieszka w Koszycach na Słowacji. Jego pasją jest praca z ludźmi, a zwłaszcza ze społecznością romską. Wielu ludzi w tym kraju woli raczej unikać Romów i dystansuje się od nich. Różnice kulturowe przez lata wytworzyły bariery między grupami etnicznymi w tym regionie. Ale Jan mimo to czuje się powołany, by do nich docierać. Często organizuje zajęcia z klubem Pathfinder i wycieczki dla dzieci i młodzieży spoza naszego kościoła.
If you are working with the children, you can, you can uh, touch uh, parents' hearts.
Gdy pracujesz z dziećmi, to możesz również poruszyć serca ich rodziców.
If I am uh, good for children, parents are happy as well.
Jeżeli będę dobrze traktował dzieci, to również rodzice będą zadowoleni. Pastor Jan pracuje na przedmieściach Koszyc wśród społeczności romskiej. Przy każdej wizycie przynosi prezenty. Te proste podarunki otwierają drzwi i pokazują jego troskę o nich. Romowie mają trudne życie. W tym domu mieszka siedem rodzin. Jedna z matek jest adwentystką dnia siódmego i uczy dzieci opowiadań biblijnych. Pastor Jan zatrzymuje się tutaj, aby pozdrowić przyjaciół i przynieść słowo zachęty. Przed jego odejściem grupa robi wspólne zdjęcie, aby uwiecznić tę wyjątkową chwilę. Poznajcie Monikę. Od najmłodszych lat bardzo chciała uczestniczyć w zajęciach z Pathfindersami. Musiała jednak stawiać czoła wielu wyzwaniom w jej rodzinie, która uważała, że adwentyści nie będą mieli dobrego wpływu na jej życie. Pastor Jan nauczył Monikę ważnych prawd z Biblii. Pomógł jej również znaleźć siłę do odniesienia sukcesu pomimo sprzeciwu jej rodziny i ograniczonych możliwości. Dziś Monika jest przykładem dla innych w swojej wiosce. Jest dobrze wykształcona, ukończyła uniwersytet i pełni funkcję koordynatora edukacji w Domu Kultury w jej mieście.
Monica was very special.
Monika była wyjątkową osobą.
She was like a miracle because she wanted, she knew about Jesus everything.
Chciała wiedzieć wszystko o Jezusie.
She wanted to read Bible properly, and then she started to teach another Bible.
Chciała zrozumieć Biblię, a potem zaczęła nauczać innych ludzi prawd Pisma Świętego.
Ja sa teším, keď prídem vo zbore, keď e, prídu aj deti a vidím, že proste oni sedia, čakajú, kedy sa pomodlíme, zaspievame a oni, keď povieme, že máme hru, tak oni Sa tešia a hneď idú vonku, zahráme s nimi a to sa mňa baví, keď viem, že dobrou cestou ich vedieme.
Uwielbiam patrzeć, jak dzieci przychodzą tu z radością w oczach. Widzą, że zmieniłam się dzięki Jezusowi. Bardzo się cieszę, gdy mówią mi, że chcą być bliżej Jezusa i mieć historię podobną do mojej. Monika i jej mąż prowadzą teraz trzy grupy młodzieży i dzieci w lokalnym zborze adwentystycznym. Pragną również uczyć innych w ich społeczności i naprawić zerwane relacje, aby Kościół Boży mógł się rozwijać. Módlmy się za służbę pastora Jana i Moniki. Wasze dary wesprą tę pracę wśród zaniedbanych dzieci na Słowacji i w Czechach. Posłużą również zbudowaniu kościoła z ośrodkiem dla dzieci w Bułgarii i wsparciu edukacji adwentystycznej w Hiszpanii oraz w Niemczech.
Môžeme, pretože mám tvojego
Dziękujemy za wasze wsparcie.
ktoré to vedie priamo k tebe.